Witam, tu Shinobi, a to jest gadanie o społeczeństwie, a raczej w dzisiejszym odcinku można powiedzieć gadanie o ekologii. Jak co roku w wielkich miastach jest problem ze smogiem. Kraków, Warszawa, cały Śląsk. Wszyscy mówią, mamy smog, powietrze jest brudne, pełno C O dwa, ale nie skupiajmy się tylko na dużych miastach. Mówi się nam, że jest globalne ocieplenie. Na całym świecie jest za dużo C O dwa. Większość bloków w dzisiejszych czasach ma płaski dach, więc można by było ustawić akwarium z glonami. Oczywiście mrozoodpornymi, bo w Polsce mamy srogie zimy, mimo że w ostatnich latach trochę odpuszczają. Bardzo prosty sposób na oczyszczenie powietrza i bez żadnych bezmyślnych i głupich podatków na samochody lub zakazu wjazdu samochodom do miast starszych niż na przykład dziesięć lat. To jest głupota, bo Polaków nie stać na nowy samochód. Wiemy, że smog to nie jest fake news, ale wielu sądzi, że globalne ocieplenie jest kłamstwem stworzonym przez elity. Więc porozmawiajmy o tym. Jak pewnie większość z Was zauważyła, że od wielu lat są zbierane pieniądze na walkę z globalnym ociepleniem, ale społeczeństwo nic nie robi z tym, żeby walczyć. Głównym winowajcą globalnego ocieplenia jest C O dwa. Ale czy na pewno? Niektórzy sądzą, że C O dwa w globalnym ociepleniu przyczynia się tak wielce jak tłuszcz przy otyłości, a każdy z nas wie, że ważniejsze przy odchudzaniu jest utrata cukrów i niejedzenie dużo cukrów niż same ograniczenie przyswajania tłuszczów. Więc co jest główną przyczyną powiększającej się ilości C O dwa w powietrzu? Wielkie finansjery mówią, to wina samochodów, one produkują większość C O dwa. Jest to kłamstwo. Ekolodzy zauważyli oraz wegetarianie stwierdzili, że głównym powodem zwiększającej się ilości C O dwa w powietrzu jest liczna hodowla krów oraz wycinanie lasów pod ich hodowlę. Więc znamy winowajcę. Ale co z tym zrobić? Nie jeść mięsa? Człowiek potrzebuje w zdrowej diecie mięsa, żeby móc przeżyć. Mięso zawiera bardzo ważne składniki, takie jak białko, minerały oraz najważniejsze Oraz kolagen. Wiele kobiet kupuje kosmetyki z kolagenem, żeby mieć lepszą cerę. Ale lepiej zjeść zwykłe mięso. Lecz rolnicy powiedzą, krowy są hodowane od wielu lat. Rośliny szybciej rosną pod wpływem zwiększonego C O dwa, a nie zauważyliśmy w ostatnich latach samodzielnego szybszego wzrostu roślin. Bo żeby szybciej rośliny rosły, musimy używać sztucznych nawozów, które oczywiście wytruwają u nas pszczoły. Wielu astronomów zauważyło, że wzrost temperatury nie tylko występuje na Ziemi, ale również na Wenus i Marsie. A tam, jak dobrze wiemy, nie ma ludzi i ludzie nie mogą produkować C O dwa tam w zwiększonych ilościach. Czyżby kosmici? Ależ oczywiście nie. To nie wina kosmitów. Wielu astronomów stwierdza, że globalne ocieplenie jest spowodowane większą aktywnością Słońca niż we wcześniejszych latach. Nie jest to spowodowane za pomocą ludzi. Nie mówię o tym, żeby przestać się martwić o naturę, o to, że się zwiększa temperatura. Mówię o tym, żeby pomyśleć, co tak naprawdę może powodować globalne ocieplenie. Człowiek produkuje coraz więcej sztucznych odpadów w powietrzu przez spalanie plastików i innych rzeczy. Wiemy, że w Polsce nagminne w okresie zimowym jest, że w małych miasteczkach ludzie palą butelki, kartki lub inne szkodliwe substancje. Powinniśmy się najpierw głównie tym zająć oraz zwiększaniem temperatury. Widać, że sąsiad sprowadził już całą ekipę budowlaną. Wracając do tematu. Powinniśmy zmniejszyć konsumpcjonizm. Amerykanie nie stanowią zbyt dużego procentu światowego, ale spożywają dwadzieścia pięć procent światowego zasobów. Także północna półkula spożywa siedem razy więcej produktów niż południowa, a południowa produkuje dziesięć razy więcej produktów niż osoby mieszkające na półkuli północnej. Także liczba ludności się różni. Na południowej jest o wiele mniej ludzi i wiele mniej terenów niż na północnej. Nie mówię o tym, żeby stać się od razu eremitą, ale powinniśmy ograniczyć nasz konsumpcjonizm. Nie musimy kupować telefonu co dwa lata, możemy co trzy. Nie musimy jeździć najnowszym samochodem, ale w Polsce jest głównie to biznesmeni, ale mówię o tym. Możemy też jeździć autobusami, co pomoże naszemu środowisku. Podsumowując, nie mamy pewności, czy C O dwa spowoduje zwiększanie temperatury i globalne ocieplenie, ale wiemy jedno, że smog jest prawdziwym problemem. Musimy go rozwiązać głównie w dużych miastach. Widać, że nasze rządy czym się zajmują, ale głównie w celu opodatkowania nas.
I zachęcam do zrobienia eksperymentu. Sprawdźcie, jak szybko rośnie roślina, która ma podwyższone C O dwa, a jak rośnie roślina w normalnym, naturalnym powietrzu. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. I pamiętaj, zostaw lajka i daj suba.